Witam Was. Zobaczcie, jak wyglądam. Nie zmieniałem koszulki. Wracam prosto z boiska, lecę teraz na przystanek i na wieczorowego, na rybki z kolegą Robertem. A taka koszulka mokra, bo grałem z młodymi w piłkę nożną, no, i dałem im radę. No, niedługo, niedługo pięćdziesiątka się zbliża, a chłopakom dałem radę. Młodym, trzynasto-piętnastoletnim. Dobra. Lecę, słuchajcie. Dzisiaj most Łazienkowski. Tak jak mówiłem, z kolegą Robertem na wieczorowca. Ja połowię za dwie godzinki, z półtorej może. A kolega Robert zostanie troszeczkę dłużej. No nic, lecę. On zaraz wszystkie autobusy podjeżdżają. I będzie dupa blada. Jak to się mówi po polsku. Lecę. Jestem na przystanku, nie spóźniłem się na autobus, ale słuchajcie, przed chwilą miałem serce normalnie pod gardłem, albo w gardle, jak to się mówi. Myślałem, że zapomniałem ze sobą e, kołowrotka, ale wiecie co? Sprawdzę, czy wziąłem przynęty, bo zacząłem przebierać, zacząłem tam segregować sobie i nie pamiętam, czy wziąłem ze sobą przynęty, ale będą jaja. Nic. Kolega Robert chyba mnie poratuje w razie czego, ale zaraz sprawdzę i wam powiem. Nie no, słuchajcie, na szczęście wszystko jest. Karta wędkarska, już tam wszystko, co ma być napisane, to jest w niej już napisane. E, są przynęty, także jadę całkowicie przygotowany na ryby dzisiaj. Także most Łazienkowski, kolega Robert. Mam nadzieję, że połapię równie ładne okonie, tak jak ostatnio. A więc, no może jakiś sandacz padnie. Kolega na pewno się będzie na sandacze nastawiał. No, ja chyba z tymi swoimi blaszkami to raczej się nastawię na jakiegoś okonia. Klenie. Ja jeszcze zobaczę, czy w dobrym przystanku. Nie, na dobrym przystanku stoję, dobra. Znowu w tym samym miejscu. Kolega Robert tutaj rozmawia przez telefon. Ale mam nadzieję, że zaraz skończy i bierzemy się za łapanie.
Także jesteśmy na miejscu, słuchajcie, a Wisła, piękna rzeka. Nareszcie zaraz się rozkładamy, bierzemy się za robotę. Tak po cichu mam nadzieję, że dzisiaj <laughs> dam szkołę Robertowi. <laughs> Nie wiem, jak to będzie, no. On ma zamiar dłużej zostać, nygus jeden. A, teraz rozmawia przez telefon. No dobra, to rozkładam się i telefon na statyw, jedziemy z tematem. O, jeszcze kolo otwiera. Dobrze. Jeszcze popatrzcie sobie. Przez chwilę. Włosy potargane jak zwykle. Siwieją trochę. Kurde. Ale klimat. Dobra. Wystarczy tego. Złapał? Złapałeś sandacza? Ale co tak kiwasz głową? No złapałeś sandacza, poczekaj. Nie chcesz go pokazać, wiem, wstydzisz się. No nie, no co ty? Poczekaj. Nie, no ale no co, no pamiątkę będziesz. Pamiątkę pokaż.
Za mały.
Za mały.
siedemdziesiątka jak była, to można.
<laughs> A powiedz, zadowolony jesteś?
To jak klocek siedemdziesiątki.
A na co łapiesz? Na gumę łapiesz, tak?
Nie, co ty, na białe robaki.
No tak myślałem. I skąd, skąd złapałeś? Z nurtu czy co to?
Nie zdradzę swoich sekretów.
No ja wiem o tym, wiem. Nie chodzę z tobą, ostatni raz jestem na rybach z tobą.
I jak widzieliście przed chwilą, Robert złapał małego sandacza, a musieliśmy się później rozstać, bo Robert został dłużej. Ja musiałem pojechać do domu i tak około po godzinie dwudziestej drugiej przysłał mi zdjęcie kolejnego sandacza. Zobaczcie, jak kolega Robert zaświecił na tej główce. Dobra, uwaga, mistrz, pierwszy, mistrz pierwszego rzutu. Robert, ty zaraz do domu idziesz? <laughs>
Cześć, Krzysiu.
No. Mam stąd iść.
Nie, teraz serio masz stąd iść.
No ja wiem.
Nie, pan mówi, ale nie, teraz, teraz, teraz prawda, nie? Że, że z tego piachu, że tam fajne bardzo miejsce jest, nie?
No. Yy, na tym piachu?
Mhm. Jak chcesz, to sobie leć, jeszcze to obrzucam sobie, <laughs> nie, serio, ja sobie obrzucam nurt i potem przyjdę do ciebie.
Ja wiem. <laughs> Ale poważnie?
No zapytaj się pana.
Tak? Bo ja... Ja byłem kiedyś tam dalej na tej główce wysuniętej. Tam też niezłe brania były. Ale miałem mało czasu. Ale tu na, ty, na tych piachach. Na tych piaskach, tak? Na tej zatoce. Ale co ty mi chcesz dać? O kurde, ty. Właśnie na takie łowiłem. Dobra, to ja, je, to ja biorę, zakładam. I będę łowił, tak.
Zakładaj gumę i do roboty.
Dobra, kolega Robert mi dał gumę, zlitował się nade mną. <laughs> Powiedział tak. Masz gumę i stąd idź. <laughs>
Dobra. Dobra.
Dobrze, Robert.
W roku. Pierwszy pamiętam roku gdańskiego. Mał. To wielu.
Tak.
Jaki brązowy czy srebrny dostałeś za ten medal?
Srebrny.
Krzysiu?
Srebrny.
Srebrny medal dostał.
E, on był zmierzony osiemdziesiąt dwa centymetry, ale później jak sprawdzałem zdjęcie, to myśmy źle zmierzyli. Tam spokojnie było osiemdziesiąt sześć siedem centymetrów. Dobre dziewięć kilo to spokojnie było.
A teraz się na chwilę, słuchajcie, zatrzymamy i za chwilę zobaczycie efekt mojej, że tak powiem, nieuwagi, nieostrożności. Zaliczyłem potężnego orzełka na główce betonowej. E, poślizgnąłem się i upadłem. Tak jak stałem, tak upadłem. W pierwszym momencie myślałem, że złamałem nogę. Pomyślałem od razu, jak ja wrócę z tych ryb do domu. Robert by musiał mnie na plecach taszczyć prawdopodobnie. <clears throat> Ale słuchajcie, naprawdę wyrżnąłem mega, mega <clears throat> orzełka. Pogruchotałem sobie kolana, pogruchotałem sobie łokcie, mam popuchnięte. Ruszam, chodzę, bo wiadomo, trzeba ruszać się, trzeba chodzić, żeby to jakoś szybciej się zagoiło, ale namawiam Was na mega ostrożność. Wisła jest piękna, ale kamienie, e, brzegi potrafią być dość niebezpieczne, a betonowe główki, które są dodatkowe, dodatkowo e, przysypane e, piaskiem, powodują, że jest ślisko. No i tak się stało. Wylądowałem na betonie. Popatrzcie teraz, jak to, jaki efekt był tego. Ale słuchajcie, zaliczyłem orzełka. Ale nie wiem. Tak, o, tutaj łokieć rozwalony, ale gorzej chyba z kolanem. No nic. Takie, że tak powiem, takie klimaty tutaj nad Wisłą też są. Że ma, można się ostro wypierdzielić na główce, główce betonowej. Ale to tylko <laughs> to tylko ja potrafię. Aj. Idę teraz na drugą miejscówkę. Robert mi dał. Pokazywałem przed chwilą. O, gumę. Mówi do mnie, łap chłopaku na gumę, bo męczysz się na te blaszki. Męczysz. I zobaczymy. Ale się wyłożyłem. Chyba nieźle zdarłem kolana. Łokieć już widzieliście. No ale cóż.
Taki klimat. Jakby co, słuchajcie, to Robert może potwierdzić. Widział mój upadek. Sam się później pytał, jak ja to zrobiłem. A ja sam nie umiałem mu odpowiedzieć, jak ja to zrobiłem. W każdym bądź razie Robert potwierdzi. No dobra. Zobaczymy, może tutaj coś wyciągnę na tą gumę. Ale naprawdę, słuchajcie, zdrowo przyrżnąłem. Jakiś pies tam hasa dość spory. A, tak szczerze mówiąc, ja się psów boję. No dobra. Widzę, że Robert jeszcze jest na główce. Cwaniaczek. Dawaj, dawaj, Robert. Mam coś nagram, ale to... <clears throat> To nie jest ryba. O, klimaty wiślane. No, wychodź, wychodź. Zrobię zbliżenie. Patrzcie, jaki kaban. Ale widzę, że tam się ryba spławia. Ty, koleś. Idź mnie stąd, bo mi ryby wypłoszysz. No. Płyń. O, płynie w moją stronę. Zobaczymy, czy kiedyś się zorientuje, że tutaj stoję. O, już. Poszedł pod wodę. Dobra. Mam nadzieję, że... O, płyną tutaj. Dobra, daję gazu teraz. No dobra, płyń sobie, a ja się biorę za łapanie. Bo w tym miejscu coś tam się pokazało.
Dobra, Roberta pożegnaliśmy. Widać go jeszcze? Widać go. Dobra, ja idę, mam nadzieję, że <laughs> idę do domu już. Mam nadzieję, że... Ale sobie rzucę jeszcze tutaj, Robercie, raz. Muszę. Robert! To ty taką norę wykopałeś? To ty taką norę wykopałeś? Taką norę wykopałeś tutaj? A to na mnie! Wiesz, chciałeś mnie zakopać. Ty bestio, ty. Tylko uważaj na bobry, bo są większe niż ty. Nara! Dobra, a ja stanę tutaj jeszcze dwa razy rzucę i, i na koniec przytnę jakiegoś ładnego okonia. Dobra, słuchajcie. A ja sobie idę takimi fajnymi miejscami. Zobaczcie. Nie. Bardzo mi się podobają takie klimaty. Robert został. Ma trochę więcej czasu. A ja lecę do domu. Ale przejdziecie się ze mną takimi klimatami. Zobaczcie. Był pan bóbr. Taki spory. O. Tutaj beczka. O, bez komentarza. Idę, muszę znaleźć jakąś trawę, żeby spakować się. Wiślane klimaty. O, chyba tutaj będzie. Dobra. To ja się tutaj szybko się spakuję i lecę do domu.
No dobra, słuchajcie, to ja już wracam. Komary już mocno tną, ja już nie mam preparatu na przeciwko komarom. Zresztą to, co nałożyłem na siebie, to już przestało działać. Także lecę szybko. <laughs> Ale to <laughs> poślizgnięcie. Szkoda, że nie mogłem tego nagrać, byście mieli z czego się naprawdę pośmiać, bo się wypieprzyłem. A zdrowo, myślałem, że mam nogę złamaną. Pośliznąłem się na betonowej główce, ale tak naprawdę, słuchajcie, solidnie. No dobra, słuchajcie. Robert złapał jedną rybę. Ja nie miałem żadnego brania, ale ja sobie pójdę spokojnie na te swoje okonie tam przy Gdańskim. One na mnie czekają. Dobra. Trzymta się. Połamanie wam życzę i sympatycznego wypoczynku nad wodą. Nara, trzymajcie się. Cześć.